Cześć, witajcie widzowie, z tej strony BikeFilmGry.pl, a dzisiaj zapraszam na kolejny odcinek z Retail Tycoon 2. Ok, my już jesteśmy po intrze. No i tak, tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, zbierałem trochę pieniędzy, bo mam teraz na koncie 31 tysięcy, a to jest no całkiem sporo. I pierwsze, o co bym was chciał widzowie poprosić, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, bo naprawdę poświęciłem na zebranie tych pieniędzy, nie wiem, z 5 godzin to minimum. Więc mam do was mega taką prośbę. No i tak, w międzyczasie jak zbierałem te pieniądze, nie chciałem robić za dużo, ale nie chciałem robić za dużo poza odcinkiem, ale trochę musiałem zrobić niestety. No to tak, tutaj w magazynie, nie wiem czemu on się nie chce otworzyć. Pójdziemy od drugiej strony, od tej. Aha, od tej strony się nie wejdzie. To jeszcze raz spróbujemy. A jakbym zrespił auto. Spawn. Dobra widzowie, nie chcę się otworzyć magazyn, nie wiem czemu. Ale ogólnie tam w środku, a zresztą wam pokażę. Mamy magazyn po prostu. Bo po prostu musiałem trochę tego magazynu zrobić, bo tak, żeby te 30 tysięcy uzbierać, to musiałem ponad 3000 miejsca mieć. Jak widzicie, normalnie macie jakieś 1000 miejsca w sklepie, a ja mam teraz 3500 miejsca, więc musiałem to zrobić. W międzyczasie poza odcinkiem tutaj przestawiłem trochę półki. No i właśnie na tych trzech jedynie półkach zarobiłem 30 tysięcy, ale tak jak mówię, zajęło mi to, nie wiem, z 5 godzin, <laughs> więc no. Dobra widzowie, no to co, nie chcę tutaj przedłużać odcinka. No to tak, pierwsze co mam zamiar zrobić, to pojedziemy po nowe auto. Jako że mam 30 tysięcy na koncie. Teraz tak, powinniśmy jechać w tą stronę, dobra, to jedziemy. I w między... O, dobra, już nieważne. Dobra, no to tak, ja sobie już tutaj byłem, sprawdzałem sobie auta. I ogólnie no to mam takie jedno tutaj upatrzone. No, ten truck malutki, którego teraz mamy, on ma pojemność 300 i kosztuje jedynie 5000, a ja mam 30. I ja chyba prawdopodobnie będę kupował tego za 10 tysięcy, co ma 900 miejsca. Bo nie wiem, czy póki co nam jest potrzebny taki wielki, taki truck po prostu za 17 tysięcy. Bo za 30 tysięcy na pewno nie kupuję. Dobra widzowie, no to myślę, że Dobra, bo będę powiększał też sklep. Dobra, widzowie, kupujemy. Cyk, 17 tysięcy poszło z naszego konta. Dobra, jedziemy do domu. Do naszego, znaczy się sklepu bardziej. Chwila, moment, czy to auto... Dobra, nieważne. W ogóle widzowie, wam coś zaraz pokażę. Chwila, czy to nie był mój sklep? O, w ogóle widzowie, <clears throat> jak nie wiecie, oj. Jeżeli przytrzymacie shifta, zaprezentuję wam jeszcze raz. Jak jesteście w grze, macie jakiekolwiek auto, bierzecie jakiekolwiek, nawet te podstawowe, no po prostu jedziecie sobie, przytrzymujecie shifta, cyk, i normalnie możecie sobie driftować, cyk. Więc fajne, fajne. No i teraz sobie driftuję, Tokyo Drift normalnie. A normalnie bym jeździł tak. Normalna jazda taka jest. No coś takiego, normalna jazda. No, a to jest driftem, no. Nawet, no widać, że to jest drift po prostu. Ja to odkryłem w zasadzie, jak jeździłem po towar, więc no. Dobra, zaparkujemy naszego traka tutaj. Sobie ładnie. O, dobra. Git. O, fajnie wygląda w środku. Dobra widzowie, i teraz to, na co mam zamiar przeznaczyć jakieś 10 tysięcy, myślę. No to to jest właśnie powiększenie całolutkiego sklepu i usunięcie pewnych części. Czemu mi się usunął tryb budowania? A, bo wyszłem z niego. No to tak, pierwsze co chcę usunąć to to. No tak, dobra. I teraz chcę zrobić coś takiego jak postawić tutaj podłogę. Tylko nie za bardzo wiem, która to jest podłoga. To jest ta? Ta, tak, to jest ta. Dobra. I tak, powiększamy najpierw nam magazyn przede wszystkim. R, obracamy, cyk. Ten odcinek będzie prawdopodobnie troszeczkę dłuższy. Dobra. Myślę, że to można tak bardziej do tyłu przesunąć. Dobra, oj. Nie chciałem tego. Też prawdopodobnie będzie ten odcinek troszeczkę nudniejszy. Ale no. No ale naprawdę, to, dobra, już nie będę tego powtarzał kolejny raz, ale ostatni. Proszę, dajcie jakąś łapkę w górę i tak dalej, bo naprawdę trochę czasu na to poświęciłem. Dobra. Kolejne to co... Albo półek nie usuwam. Jedyne co zrobię troszeczkę inaczej, to obrócę kasę.
O, mniej więcej tak. Dobra. I w moim sklepie, widzowie, ogólnie no to będzie tylko jeden przedmiot do kupienia. O nie, o nie, nie kupiłem tego, czego chciałem. Najgorzej. Dobra, może pierwsze co, to to sobie usuńmy. Delete. Cyk, usunięte. No to teraz tak, jeszcze podłogę trzeba dać jakąś. Podłoga, dobra. Myślę, że... A już na maksa polecimy. Co? Aha, dobra. O to chodzi? Nie, chwila, ile to kosztuje? To kosztuje 40... Moment, widzowie. Okej, dobra, nieważne. No to wydajemy ponad 2000 na podłogę. Normalnie tak się cieszę, że... No troszeczkę dużo tych pieniędzy musiałem wydać, no ale cóż. Ja cię, 1600 na ściany. Kolejne 1600. Auć, auć. Trochę naprawdę muszę wydać tych pieniędzy. Na pewno parking jeszcze mam zamiar powiększyć, tak o minimum te dwa miejsca. Ale myślę, że sklepu półek na razie jakoś nie będę powiększał. Dobra. I myślę, widzowie, że już takie następne odcinki to będą się już głównie składały z timelapsów po prostu. Więc no. Dobra, myślę, że można jeszcze tutaj dać z... Czekaj, moment, gdzie to jest? Tutaj? Tak. Tak jeszcze myślę, że z dwie półki. No, dwie półki, może jeszcze jedną czy dawać. Dobra, niech będzie, jeszcze jedna. Dobra, teraz tak. Co tu jeszcze tak? Miejsca parkingowe na pewno trzeba ogarnąć. No to najpierw asfalt trzeba dać. Tylko, o kurde, widzowie. 3200?
O kurde. Nie, dobra, to na razie jedno miejsce parkingowe, widzowie, bo mnie nie stać. Niestety. Ja, miejsce parkingowe 3000. Ciekawe. Ciekawe. Dobra, mamy tu już wszystko zrobione. Mam 2000 jedynie. O kurde, te 30 tysięcy to chyba było za mało. Dobra, widzowie. No to co? Doładowywujemy <laughs> robuxy. <laughs> Dobra. Znaczy nie doładowujemy robuxy, tylko pieniądze po prostu. Dobra. Kupujemy jeszcze kolejne 2200. Cyk. Dobra. No i co? Dobra. Dobra, na razie myślę, że tyle wystarczy. Jeszcze bym chciał w tym odcinku zrobić jedną rzecz. Chcę jeszcze zrobić jedną rzecz, jaką jest... Aha, teraz drugie piętro i teraz tak, o. Dach akurat nie jest drogi, bo 600 dolków, więc... Tylko jedna rzecz mi się tutaj nie podoba. Po co to coś jest? Bo... Ja coś usunąłem teraz, bo... Nie. Aha, dobra, to jest coś takiego, jakieś wybrzuszenia, które są w ogóle niepotrzebne. No więc no, dobra. Sprzedajemy, cyk, cyk, cyk. Cyk. I cyk. Dobra, mamy sprzedane. Widzę, że jeszcze tutaj dach by się przydał. Dobra, mamy to. Teraz piętro niżej, wychodzimy. Dobra. I teraz mamy tak, 3, 4, 5, 6 półek. Dobra, mamy 6 półek. To tak, pierwsze co muszę zrobić, to na pewno wsiądziemy sobie do auta. Jedziemy po towar, drodzy widzowie. Teraz tak, czy wszystko zrobiłem, co bym chciał zrobić? Chyba tak, myślę. Ojejku, zapomniałem, ile tamtych półek było. Chwila, widzowie. Bo nie wiem, ile mam kupić towaru. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Dobra, gitarka. No to lecimy do hurtowni bardziej. No. Ja cię, widzowie, tyle czasu zbierałem na to auto. W ogóle, no dużo czasu na wszystko zbierałem. Myślę szczerze, że jak kupimy towar, to może... Ojejku, ale to słabo skręca to auto. Jejku. Myślę, że jak kupimy towar, to jeszcze bym dokupił jedno miejsce parkingowe. O ludzie, hop tutaj ma ten, tego wielkiego traka.
Ja cię kręcę. Dobra, teraz tak. Zimne jedzenie. Mam teraz pytanie, czy udałoby mi się wziąć... Chwila. O. Na spokojnie tyle. Tak? No to, a spróbujmy tyle wziąć. O, to już mój trak tyle nie pomieści, a 30? Też nie. A 400? Pomieści, a 401? Nie pomieści, czyli maksymalnie na jeden raz 400 mogę zabrać. No, ale 6000 to kosztuje, o kurde, to tyle pieniędzy nie mam, widzowie, ale zaraz będę mieć. No to kolejne robuxy wydajemy. Więc mam nadzieję, że jakieś lajki i wyświetlenia będą, drodzy widzowie. Dobra. No i już mamy 6000, no jest. No i dobra, no i jedziemy. O kurde, ale żem tego kupił. Oho, ho. Dobra, jedziemy. O, ojejku, jak to słabo skręca, widzowie. W ogóle jaki tam noob jeździ tir. O nie, o nie. Ej, widzowie, naprawdę ten tir tak słabo jeździ, albo ja nim nie potrafię jeździć. Ej, tym mniejszym autkiem, pick-upem mi się zdecydowanie lepiej jeździło, dosłownie. Ja cię. O nie, nie pamiętam, gdzie my mieliśmy bazę. Chyba tutaj, tak. Nie wiem, dlaczego mi się tak słabo jeździ tym, ale dobra. Cyk. Ziup. Cyk. Wypakowywujemy rzeczy z tego traka. Czemu ten trak się cały trzęsie? Czemu te paczki gdzieś lecą? Okej, nieważne. Dobra, myślę, że można sobie otworzyć sklep i zmienimy kolor sobie. Nasz sklep będzie koloru, a taki niebieski, coś takiego myślę. Dobra, czy się zmieniło? Tak, wszystko się zmieniło, dobra. Teraz tak, aha, kurde, nie mam pieniędzy. By się przydało trochę pieniędzy jeszcze uzbierać. No tak jeszcze jedno miejsce parkingowe. Ale powiem wam, widzowie, że ten asfalt to mnie zadziwił, że taki drogi był. To naprawdę, no wow. Dobra. Pojedziemy sobie w dół. Na szczęście się... Ja, widzowie, chyba nie potrafię jeździć. Dosłownie. Dobrze, że... O, co się tu dzieje? Ja cię kręcę.
Ja ci, ale widzowie, cieszę się z jednego. Czemu te auta mają tak niskie zawieszenie? Cieszę się z jednego, że po prostu już nie będę mieć jedynie 300 miejsca w samochodzie, tylko no po prostu więcej będę mieć miejsca. Ale już chyba widzę, że to auto się bardziej baguje. Chyba bardziej się baguje niż takie inne auta. No, niż tamte mniejsze po prostu. Dobra, 6000 na razie nie mam i nie będę doładowywać Robux. No, pieniędzy, bo Robux mam jeszcze. Dobra, no to tak z 200? No, 200 nie zabiorę, bo nie mam pieniędzy. Okej. A tak ze 100? Chyba ze 100 zabiorę, tak. A 150? Nie. A 130? Nie, ale poczekam chwilę i będę mógł wziąć. No dawać. Jeszcze tylko trochę pieniędzy mi brakuje. No w końcu, dobra, kupujemy, cyk. Mamy traka, no w zasadzie no tak w połowie zapełnionego. Ale w końcu mamy więcej miejsca niż 300, bo no tak szczerze, no jakbyśmy mieli tego mniejszego traka, to bym nie zabrał tyle towaru, co teraz zabrałem, bo tamten trak miał 300 pojemności, a teraz wziąłem 390. Ale już widzę, że ten trak ma mały problem z podjechaniem pod tą górkę, bo te małe autko się rozpędza tak do 60 na godzinę, do 70 pod górkę, więc no. Ale ten drift to powiem wam, jest kozacki. Chyba za niedługo zrobię odcinek, gdzie po prostu w tej grze będę driftował. <laughs> No, ale na razie raczej nie będę robić. Dobra, tak ładnie w sobie to wrzucimy wszystko do magazynu. Cyk. No i ładnie. Dobra widzowie. No to co? To będzie na tyle. Już aż tak mamy po prostu powiększony sklep. A więc fajnie, że mamy tak już powiększony sklep. No i cóż. No to co? Może za niedługo też się pojawi odcinek z tej gry, ale nie wiem, kiedy się pojawi następny odcinek, dlatego że no 5 godzin, znaczy się ogólnie to tak, dzisiaj ogólnie to tak, już z tej gry są łącznie dwa odcinki, jak widzicie już ten drugi, no to są dwa odcinki na razie. I ja te dwa odcinki, które już widzieliście prawdopodobnie, nagrałem po prostu po sobie, czyli gram w tą grę jakieś już dzisiaj 7 godzin łącznie, bo 5 godzin mi zajęło, no nie wiem, z 5-7 godzin grałem w tą grę i po prostu na razie myślę, że sobie zrobię mini przerwę i myślę, że następny odcinek będzie z jakiejś innej gry. No, w Robloxie oczywiście. No i co, dobra, no to do następnego, cześć i czołem, no i pa pa!